Tak.
Spotkania, spotykaliśmy się 2-3 razy w tygodniu. Przez najbliższe 2 tygodnie ćwiczyliśmy, powtarzaliśmy wiedzę ogólną, praktykowaliśmy.
I oczywiście cotygodniowe zajęcia pozalekcyjne, bo same ostatnie przygotowania nie wystarczyłyby. Systematyczna praca od początku roku, oczywiście po zajęciach, pozalekcyjne spotkania, a ostatnie 2 tygodnie, no to już praktycznie codziennie szlifowanie tej wiedzy i umiejętności praktycznych.
Intensywne przygotowania pozwoliły grupie pierwszej pomocy Simple z Sandomierskiego Collegium Gostomianum na zajęcie tylko albo aż trzeciego miejsca w 30. Mistrzostwach Pierwszej Pomocy Polskiego Czerwonego Krzyża. Rywalizację wygrała drużyna 6. Liceum w Kielcach. Zmagania szkolnych specjalistów od udzielania pierwszej pomocy odbyły się w sobotę na bulwarze Piłsudskiego w Sandomierzu. Do walki o nagrody, puchary, a przede wszystkim o prawo udziału w zawodach szczebla centralnego stanęło 5 zespołów z Sandomierza, Kielc, Ostrowca, Jędrzejowa, Skarżyska Kamiennej. Przed pięcioosobowymi drużynami było wcale niełatwe zadanie. Musieli udzielić pomocy poszkodowanym oraz rozwiązać test.
Wszystkie zespoły będą miały to samo, są to dokładnie 4 stacje urazowe plus test z zakresu wiedzy teoretycznej.
Na jednej stacji jest osoba z zatrzymaniem krążenia, ponieważ wymaga od nas tego regulamin, a do tego są jeszcze różne sytuacje, które mogą się zdarzyć naprawdę w codziennym życiu, na które można się natknąć, idąc po prostu środkiem ulicy w centrum miasta. Drużyny, tak jak na każdą stację na tych mistrzostwach, czy to test, czy pozorację, mają 10 minut na wykonanie danej stacji, zarazem 10 minut na wykonanie testu.
Oceniają to sędziowie, którzy są instruktorami Polskiego Czerwonego Krzyża, są również wśród nas ratownicy medyczni, pielęgniarki oraz lekarze.
Sędziowie byli skrupulatni, ale bardzo sprawiedliwi. Po zsumowaniu wyników sandomierską edycję mistrzostw wygrała drużyna 6. Liceum Ogólnokształcącego imienia Juliusza Słowackiego w Kielcach i to ona będzie reprezentować województwo świętokrzyskie na zawodach szczebla centralnego, które zaplanowane są na 8-9 czerwca w Lublinie. Drugie miejsce zdobyła ekipa z 3. Liceum w Ostrowcu Świętokrzyskim, a trzecie grupa pierwszej pomocy Sample z pierwszego liceum w Sandomierzu. Trzon sandomierskiej grupy stanowiły siostry Cichoń, dla których udzielanie pierwszej pomocy jest niejako rodzinną tradycją.
Od pokoleń w naszej rodzinie kładziemy nacisk na działania właśnie z zakresu pierwszej pomocy, z zakresu ratownictwa.
Wszyscy uczestnicy, a wśród widzów byli także samorządowcy, stwierdzili, że mistrzostwa to także doskonały sposób na krzewienie nauki udzielania pierwszej pomocy.
Jest to niezwykle ważne, żeby młodzież, dzieci miały pełne umiejętności co do udzielania pierwszej pomocy. W każdym domu, w każdej sytuacji, także na ulicy czy w szkole mogą się zdarzyć wydarzenia zdrowotne, gdzie są potrzebne osoby, które będą umiały w sposób w pełni wykwalifikowany tej pomocy udzielić. Cieszy Bardzo duże zainteresowanie tej młodzieży. Mam nadzieję, że tą wiedzę przekazują także swoim kolegom, koleżankom, a myślę, że także swoim rodzicom czy też dziadkom.
Ci ludzie mogliby robić się zupełnie co innego, spędzić zupełnie inny swój wolny czas. Przyjechali przecież nawet z Kielc na te mistrzostwa, na 30. kolejną edycję i ogromne podziękowania dla nich, że im się chce oddać swój, poświęcić swój wolny czas, żeby poświęcić, zdobyć umiejętności, aby, nie daj Boże oczywiście, w razie czego uratować życie drugiemu człowiekowi. I ogromne podziękowania dla działaczy Polskiego Czerwonego Krzyża.
Jerzy Strzyż, STV Info.